Udało mi się przyciąć już tą podstawę. Tak sobie przymierzyłem na oko. Tutaj sobie, mam nadzieję, że widać linię, zaznaczyłem, gdzie będą wypadały te słupki pionowe. Jeden tu, drugi tu. I tak sobie już wpasowałem tą szufladkę, jak ona będzie, i na szczęście wszystko wydaje się być w porządku. Tu się zmieści, tu się zmieści, tak jak sobie to wymyśliłem. Tą drugą sobie też tu sprawdziłem, też sobie wyznaczyłem linię i jest tak samo. Także wszystko jak na razie zgodnie z planem. Piła jak na razie dalej tnie. Niestety już parę zębów straciła, no ale można powiedzieć, że idzie dobrze. Wszystko już jest przycięte. Tutaj mam przygotowany materiał na tą ramkę górną i dolną. Za chwilę będę się brał za y, zrobienie rantów tutaj. No i będę robić jakieś przymiarki przed spawaniem. Wszystkie kawałki już są sfazowane. Tak to wygląda przed spawaniem. Przeczyściłem sobie to jeszcze tutaj oczywiście w okolicy, co będzie spaw. Myślę, że jest ok. Ja tu jeszcze sobie przygotowałem takie dwa mniejsze kawałki, żeby sobie próbnie to spróbować zespawać, ustawić tam. Mam postęp mały. Udało mi się wszystko ładnie ustawić. Zajęło to chyba z godzinę. Jeszcze się okazało, że dociąłem sobie za długie te profile i musiałem jeszcze przeszlifować, no ale pomińmy to. Może pierwsze pokażę jeszcze, jak stół mam zrobiony. Na dole mam płytę O S B, dwie takie cienkie. Tutaj sobie dałem potem, żeby wyrównać profil, a na tych dwóch profilach tutaj leży ta finalna płyta, na której już będę spawać. No i wypoziomowałem sobie wszystko tak, żebym miał tutaj poziom. Mam nadzieję, że widać. Mamy oczko. Następnie tutaj też. Tutaj. Tutaj. Także generalnie cały ten stolik jest fajnie ułożony. No i teraz jeszcze profile, kontrola, oczko, oczko.
Oczko i tu też oczko. Także myślę, że się udało to całkiem fajnie ustawić. Jedną ramkę już mi się udało pospawać na blat albo na podstawę. Teraz jeszcze oczywiście druga została. Tu już są przygotowane elementy, także zaraz się za to biorę. No a tak to wygląda, myślę, że wyszło nie tak źle. Po szlifowaniu wygląda, myślę, że ładnie. Oczywiście gdzieniegdzie są dziurki, także nie było wypełnione tak do końca, no ale myślę, że powinno być. To jeszcze taka ciekawostka, bo sobie te spoiny pachwinowe też przyszlifowałem, żeby się kapeczkę wyrównały. A zrobiłem z taką sprytną tarczą, która jest taka dookoła. Teraz będę spawać drugą. Tak to wygląda po przygotowaniu. Poziom sobie ustawiłem, także oczko też jest, wszystko równo. No i ten profil na górze ustawiłem sobie z, po prostu tak, żeby było równo tutaj, tutaj, żeby były obydwie ramki takie same. Druga pospawana sztuka wygląda tak. Ta pachwinowa wyszła całkiem fajnie, jak zwykle. Z drugiej strony już oszlifowane, żeby równo leżało. Myślę, że może nie ma tragedii i powinno trzymać.